Problemów od samego początku było sporo. Niektórych się spodziewałem, no bo chociażby problem śmieciowy. Z tym wiedziałem, że się zetknę, że jeżeli przez rok ten problem cały czas gdzieś był schowany, bo o nim się co prawda mówiło, ale tak na dobrą sprawę można było go rozstrzygnąć rok wcześniej. No a potem przesuwanie w terminie realizacji jednak tego przetargu, unieważnianie spowodowało, że w pewnym momencie trzeba było się zetknąć z problemem. Ale o tym doskonale wiedziałem i wiedziałem, że przyjmę ten problem na siebie, że będę niejako płacił też za to, że to ja postanowiłem ten problem w Tarnobrzegu rozwiązać. Mam tego świadomość i absolutnie nie uciekam. Mimo że nie poczuwam się do winy, to jednak mam świadomość, że mieszkańcy utożsamiają pewnie podniesienie cen śmieci ze mną. Ale tak jak powiedziałem, od tego problemu nie uciekam. Natomiast faktycznie kilka problemów następnych, które też, nazwijmy to, krążyły, one były mi znane, mniej czy bardziej. Problem nierozliczonej dotacji dla klubu koszykarzy. To był kolejny problem. Ja oczywiście o tym wiedziałem, natomiast kiedy zapoznałem się dokładnie z raportem, no miałem świadomość, że to jest problem, który trzeba przeciąć raz i koniec. I to była na pewno też trudna moja decyzja dla mnie, ale też i dla kibiców. I mam tego świadomość. Natomiast jednak powtarzam to z uporem maniaka. Powinniśmy dotować sport dzieci i młodzieży. Nad tym powinniśmy bazować. Miasto nie jest takim tworem, który powinien finansować kluby sportowe, profesjonalne kluby sportowe. Ja rozumiem pewne wsparcia, bo co do tego nie ma wątpliwości, ale nie współfinansowanie. Miasta po prostu na to nie stać. Natomiast dzieci i młodzież, tak, po to, żeby odciągać od różnych patologii nawet, żeby ich wyciągnąć z domu. Oczywiście. I tu trzeba naprawdę ułożyć w różne dziedziny sportu. Piłka nożna, koszykówka, siatkówka, tenis stołowy. Każda dziedzina, pływanie. To są rzeczy, które rozwijają. Ale największym problemem faktycznie to było to, z czym zderzyłem się po tych kilku tygodniach, TBS. I to był problem, który widzę, że w tej chwili też próbuje się obarczyć mnie odpowiedzialnością za to, że problem TBS-u nie został rozwiązany wcześniej. Dzisiaj widzimy jasno i wyraźnie, blok był budowany bez pieniędzy.
Już bez wchodzenia w wielkie szczegóły, można by zapytać właściwie każdego mieszkańca Tarnobrzega, czy mając 1000 zł w kieszeni zdecyduje się na budowę domu? No właśnie. Niech każdy sobie odpowie na to pytanie. I to był problem, z którym się faktycznie zmierzyłem i bardzo cieszę się za wsparcie wszystkich, którzy wtedy wykazali się z jednej strony dobrą wolą, a z drugiej strony pomocą, bo dzięki tylko tym ludziom, ale też i determinacji mojej i mojego zastępcy, udało się wprowadzić mieszkańców do bloku. To był dla mnie najważniejszy problem, że ci ludzie, którzy partycypowali w budowie tego bloku, są na bruku, bo oni tak naprawdę są na bruku. Oni mieszkają w wynajętych mieszkaniach, im się kończą umowy, oni mają meble w salonie, w którym muszą płacić za te meble od powierzchni, którą w tej chwili zajmują. I ci ludzie tutaj, nawet przy tym stole, ja pamiętam, kiedy powiedziałem, że chciałbym jak najszybciej. Prosili mnie o datę. Ja powiedziałem, że no, według mnie wydaje mi się, że w ciągu 3 tygodni powinniśmy rozwiązać problem. Okazało się, że... Ale to jest frycowe, za które się płaci podobno. Że w takiej sytuacji nie podaje się dat. Nie podaje się dat tak, jak się nie podaje dat wtedy, kiedy mówi się o raporcie otwarcia i mam tego dzisiaj pełną świadomość. Gdyby nie te problemy, to myślę, że bylibyśmy już po tym raporcie otwarcia, o którym mówiłem. A dzisiaj wiem, że te problemy jednak spowodowały wydłużenie tego czasu. Tych pytań jest na tyle dużo, że trzeba sobie na nie odpowiedzieć, żeby potem spokojnie usiąść przed państwem i przed osobami, które mnie będą oglądać i słuchać, żeby jasno i wyraźnie odpowiedzieć na wszystkie pytania, które Tarnobrzeżan nurtują. TBS to był, myślę, ten problem, z którym zetknąłem się najbardziej dotkliwie, ale mówię, cieszę się, że z perspektywy mieszkańca tego bloku, dla niego sprawa jest może nie do końca jeszcze załatwiona, ale ci ludzie już są w tym bloku. I jak chodziliśmy, rozmawiałem z tymi mieszkańcami, to bardzo cieszyłem się, kiedy mówili, no na Wielkanoc już na pewno mieszkanie będzie skończone, już będzie umeblowane, już będzie łazienka zrobiona, będziemy mieszkać. Na Wielkanoc zapraszamy pana do siebie.
Kto wie, <laughs> może. I to był chyba ten największy problem. Pewnie, że dzisiaj jesteśmy na drugim etapie, to znaczy chcemy zapłacić podwykonawcom, bo to są też firmy, to są ludzie, którzy czekają na te pieniądze, nie ze swojej winy, nie dostali pieniędzy w terminie, więc jest taka procedura, jest taka możliwość, chcemy ten problem rozwiązać. Co do tych głównych firm, które były w ramach konsorcjum, no to cały czas powiedzmy trwają rozmowy, bo wiadomo, że my w tej chwili też mamy już umowę, właściwie, przepraszam, opinię prawną na temat tego, co możemy dalej robić. No i tu wiadomo, że w granicach prawa możemy się tylko poruszać. Nie może nastąpić przekroczenie norm prawnych, bo wtedy wiadomo, czym to grozi. To były chyba te najważniejsze problemy, z którymi się spotkałem.
TBS to nie tylko jeden blok i nie tylko te 55 rodzin.
Tak, tak.
To tam podobno mówi się o coś, jakimś większym problemie. Czy coś panu prezydentowi jest wiadome?
Tak, tak. Jest mi ten problem znany jak najbardziej i myślę, że w tej chwili, kiedy już się faktycznie uporamy z tym największym problemem TBS-owskim, to będziemy musieli wrócić do tego, o czym mówią mieszkańcy, to znaczy o chociażby tym, że niektóre bloki nie są remontowane, panele nie są czyszczone, panele słoneczne nie są czyszczone, że jednak wymaga tam naprawdę ingerencji TBS-u każdy właściwie blok. Więc jak najbardziej. Jesteśmy, myślę, na bieżąco w tych rozmowach, szczególnie w tej chwili pan prokurent jest na bieżąco w rozmowach z mieszkańcami i wiem, że to jest problem, który musimy rozwiązać, musimy pomóc tym mieszkańcom.
Pamiętam, jak rozmawiałem z byłym prezydentem Norbertem Mastalerzem, gdy go poprosiłem o komentarz w sprawie śmieci, problemu śmieciowego, który pan zastał, powiedział mi o 5 trupach w szafie. Na razie usłyszałem o 2, które pan znalazł. Czy już się domyśla pan albo ma pan wiedzę na temat kolejnych <laughs> 3?
To znaczy, no, śmieci raz, TBS 2, koszykówka 3, to chyba jeszcze dwa zostały. Mogę się domyślać, ale nie chciałbym wywoływać wilka z lasu.